Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o jogurcie polskim od Mlekovity. Jest to właśnie ten jogurt, który sobie teraz widzicie na ekranie. Jak sami widzicie, jest to jogurt z kawałkami owoców. E, mniej więcej e, widać, jakiego smaku jest ten jogurt, ponieważ tutaj mamy brzoskwinię, marakuję, a zatem łatwo domyślić się, że jest to polski jogurt brzoskwinia z marakują. E, jeżeli chodzi o składniki w tym produkcie, no to tutaj oczywiście są to mleko, brzoskwinie, cukier, marakuja, sok, skrobia i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze trochę tutaj e, tych składników e, w tym produkcie jest, natomiast najważniejsze, że znajduje się tutaj oczywiście mleko, e, brzoskwinie i marakuja. E, to, co jeszcze warto powiedzieć, no to tutaj e, oczywiście znajdziemy również takie informacje na opakowanie jak kod kreskowy, e, czy różnego rodzaju informacje na temat producenta. E, Tutaj mamy również informację, że jest to właśnie jogurt brzoskwiniowy z marakują, z kawałkami owoców, jogurt polski od Mlekovity. Jeżeli chodzi natomiast o wartość odżywczą tego produktu, no to w stu gramach tego produktu znajdziecie osiemdziesiąt dwie kalorie. Jeżeli chodzi o tłuszcz, no to jest to dwa i pół grama. Jeżeli chodzi natomiast o węglowodany, dwanaście gramów, dość sporo, jeżeli chodzi właśnie o jogurty. Tutaj mamy jeszcze informację na temat białka dwa przecinek osiem grama i sól zero przecinek dziesięć gram. Generalnie takie opakowanie, jak sami widzicie, ma tutaj sto pięćdziesiąt gramów. Tutaj znajdziemy również informację na temat daty przydatności tego produktu. No i ile kosztuje taki jogurt, a mianowicie taki jogurt kosztuje około dwa złote w sklepie. Zarówno znajdziecie taki jogurt w sklepach stacjonarnych, jak i w sklepach internetowych. Generalnie dość tani jogurt. No i sobie jeszcze sprawdźmy, jak to wszystko wygląda w środku. A zatem otwieram sobie ten jogurt. Tutaj oczywiście ciągnę sobie za opakowaniem. No i tak to mniej więcej wygląda w środku. Jeżeli chodzi natomiast o smak tego produktu, no to tutaj pokażę na łyżeczce może jak to wygląda, może sobie jeszcze nieco to wymieszam. Jak sami widzicie, mamy tutaj kawałki owoców, które są dość widoczne w tym jogurcie. Fajnie to wszystko wygląda, pytanie jak smakuje, a zatem spróbujemy sobie jedną łyżeczkę tego jogurtu. Bardzo fajny smak. Tutaj akurat wyczuwam nieco właśnie te brzoskwinie. Klasyczny taki jogurt brzoskwiniowy na kolację, na śniadanie, jak tam zresztą wolicie, czy po prostu na jakieś drugie śniadanie. Mi bardzo smakuje. Powiem szczerze, że pierwszy raz mam okazję próbować ten jogurt. Oceniłbym go na około dziewięć na dziesięć. Myślę, że dość uczciwa ocena, jeżeli chodzi właśnie o całokształt, czyli o skład, smak, no i generalnie cenę tego produktu. Myślę, że taką notę tutaj mogę spokojnie przyznać. Czy polecam ten produkt? Myślę, że jak najbardziej. Bardzo dobry. Myślę, że tutaj nie ma się tutaj zbytnio do czego przyczepić. Jeżeli mieliście już styczność z tym produktem, no to jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia komentarza pod tym filmem, w którym wpiszecie po prostu swoje własne spostrzeżenia na temat tego produktu. Zachęcam Was również do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia polubienia pod tym filmem. No a tymczasem to by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o jogurt polski od Mlekovita o smaku brzoskwini z marakują, z kawałkami owoców. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca, a tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach.